A gościem poranka wnet Krystian Kamiński, poseł Konfederacji, członek Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
To zrobimy sobie tournée po wizji polityki zagranicznej Konfederacji, bo wydaje się, że sama Konfederacja nie jest tutaj w pełni, nie ma jednego stanowiska i nie jest w pełni zgodna, jak tą politykę prowadzić. Był kongres, na tym kongresie występował Krzysztof Bosak, występował także Sławomir Mentzen, ale zabrakło głosu chociażby Grzegorza Brauna. Który polityk wyznacza linię polityki zagranicznej Konfederacji, panie pośle?
Prawie 3 tygodnie temu Rada Liderów Konfederacji ustaliła, że mamy dwóch wiceprzewodniczących, Krzysztofa Bosaka, Sławomira Mentzena. Oni będą twarzą naszej kampanii i oni w dużej mierze będą nadawali ton tego, jak nasza kampania wygląda i będą przedstawiali rozwiązania, które ustaliliśmy. Także no, myślę, że to oczywiste, że właśnie te dwie osoby będą jakby tutaj kreowały czy mówiły o tym, jak nasza wizja polityki będzie wyglądała.
A te zdania są bardzo rozbieżne. Sławomir Mentzen mówi, nie grozi nam ukrainizacja Polski, Ukraina to nasz sojusznik, a nie wróg, a Krzysztof Bosak różnie mówi, już nie mówiąc o Grzegorzu Braunie. Jak te dwa stanowiska pogodzić?
Nikt nie mówi, że Ukraina to nasz wróg, ale widzimy jednak wiele problemów, które chociażby w związku z przyjazdem milionu Ukraińców do Polski nastąpiły, które sami na siebie nałożyliśmy, jak chociażby włączenie ich do programu socjalnego, gdzie chociażby potem ZUS musiał bodajże 70 tysięcy czy więcej osób wykreślić, bo wyłudzali po prostu te świadczenia. Widzimy problemy, które narastają, które rząd nijak nie chce rozwiązywać. Widzimy chociażby to, że strona ukraińska w ogóle nie patrzy się na jakieś nasze uczucia, powołując na wiceministra spraw zagranicznych pana Melnyka. No także widzimy wiele problemów, które narasta i widzimy, że z naszej strony, z strony państwa polskiego nie ma żadnej asertywności. No i jednak pewna asertywność powinna być.
Na ile rok wojny zmienił pana posła podejście do polityki zagranicznej?
No zmieniło tyle, że nikt już chyba nie wątpi w to, że jak Rosja grozi komuś, jak Rosja coś zapowiada, no to niestety mogą się do tego posunąć. Także niestety wiele rzeczy, które wydawało się jeszcze 2, 3, 4 lata temu całkowicie niemożliwe, jak chociażby grożenie komuś bronią jądrową. No dzisiaj, jeśli Rosja to robi, no to trzeba to wziąć na poważnie i trzeba myśleć, jak deeskalować sytuację, a nie raczej doprowadzić do tego, że jej użyje.
Taki był dość słynny rosyjski polityk, XVIII-wieczny kanclerz, który powiedział, Rosja już dorosła i teraz albo Rosji mali i słabi będą się bać, a wielcy będą jej nienawidzić. My powinniśmy się Rosji bać czy jej nienawidzić?
Powinniśmy szukać innej drogi, bo co by się nie stało, to my na koniec końców i tak będziemy z tą Rosją graniczyć. W Polsce mamy, słyszymy 99 sposobów na to, jak pokonać Rosję, ale żadnego sposobu na to, jak istnieć koło niej. A koniec końców prawdopodobnie za rok, za dwa, za trzy, jak nastąpią porozumienia mińskie 3.0, tylko pewnie w jakiejś Ankarze, no to dalej będziemy z tą Rosją graniczyć. I to już nie tylko w obwodzie kaliningradzkim, no ale w dużej mierze też Białoruś, gdzie stacjonuje dziesiątki tysięcy żołnierzy rosyjskich. No i musimy jakoś zacząć istnieć, funkcjonować w tej nowej sytuacji i na to powinniśmy się przygotować.
Co to znaczy współistnieć z Rosją po wojnie?
No to znaczy, że będą dalej naszym sąsiadem, jakby to nie brzmiało. No i musimy jakoś sobie te stosunki ułożyć. No nikt chyba nie wyobraża sobie, że przez następne dekady będą to ciągłe napięcia, ciągłe walki graniczne i tak dalej. Więc no jakoś ta sytuacja się ustosunkuje, unormalizuje, zawsze się jakoś normalizuje. Nawet po drugiej wojnie światowej, gdzie wydawałoby się, że to, co się wydarzyło, jest potem nie do pogodzenia z czymkolwiek. No dzisiaj nasza granica zachodnia no nie wygląda tak, jak wyglądała przed wybuchem II wojny światowej czy w czasie. W związku z tym no, siłą rzeczy ta sytuacja w którymś momencie zacznie się normalizować. Wcześniej to pewnie zrobią państwa Europy Zachodniej plus Stany Zjednoczone, no ale my w którymś momencie też będziemy musieli dojść do takiej jakiejś normalizacji stosunków. No taka jest niestety kolej rzeczy.
Zastanawiam się, jak taka normalizacja mogłaby wyglądać, bo pytanie, co może nam Putin zaoferować? Czy Rosja Putina w takiej formie, jakiej jest obecnie?
No z dzisiejszej perspektywy wydaje się to całkowicie absurdalne, że moglibyśmy mieć normalne stosunki z Rosją, no ale tak samo w czasie II wojny światowej czy zaraz po.
A z czyjej winy? To ja tylko dopytam, kto jest...
Nie, no oczywiście, że przecież z winy rosyjskiej, tak, nie z naszej. Z naszej strony nie ma prowokacji, z naszej strony my nie napadliśmy na inne państwo. My zresztą nie mamy z Rosji historii, że my na nich napadamy, tylko w drugą stronę przez ostatnie lata, w związku, czy tam nawet wieki, z drugiej ludobójstwo, które zostało dokonane, zostało dokonane ze strony Rosji, no ale tak samo zostało dokonane ze strony Niemiec na nas, no i jakoś ta normalizacja nastąpiła, więc trzeba też myśleć o tym przyszłościowo, a politycy powinni to robić, jak tutaj tę granicę w takim wypadku normalizować.
A jak wyglądałby pokój na Ukrainie, pokój w Ukrainie po tej wojnie, gdyby go podpisywał pan poseł, gdyby go podpisywała Konfederacja?
Niestety Polski w ogóle nie będzie przy tym podpisywaniu pokoju, nie będziemy mieli żadnego wpływu. Polska nie ma sił militarnych, dyplomatycznych ani ekonomicznych, żeby brać w tym udział. Poza tym no, jedna ze stron zdecydowanie nie zgodzi się na to. Będzie to pewnie coś podobnego do formatu normandzkiego, może rozszerzone o Chiny. No i nastąpi jakieś porozumienia mińskie 3-0 po prostu pewnie w Ankarze czy coś w ten deseń, gdzie zostanie Gdzie jakiś rozejm zostanie ustalony. No, trzeba sobie uświadomić, że dla Stanów Zjednoczonych, dla Chin, dla Indii, czy Ukraina ma 600 tysięcy kilometrów kwadratowych, czy tylko 450, jest tak naprawdę obojętne. Dla nich nie ma to żadnej wartości. No i na to my też musimy się przygotować. Zresztą ostatnie miesiące
Nie wiem, czy ta mikromania odpowiada rzeczywistości, czy to nie jest czarnowictwo. To się czasami zdarza, że się patrzy na świat, tak Rosjanie szczególnie mają, że patrzą na świat bardzo krytycznie i potem mogą się zawieść, jak w przypadku agresji na Kijów.
chciałbym, tylko proszę zauważyć, szwajcarska gazeta w styczniu nawet pisała o tym, że Stany Zjednoczone wysłały już emisariuszy i do Ukrainy, i na Rosję, proponując ziemię za pokój, czy pokój za ziemię, w zależności z kim rozmawiali. W związku z tym jest coraz więcej tych sygnałów, słychać coraz więcej tych sygnałów, że te mocarstwa międzynarodowe chciałyby już zakończyć tę wojnę. No a niestety, jeśli się zakończy w takim rozmiarze, no to niestety Ukraina nie będzie miała 600 tysięcy kilometrów kwadratowych.
A z drugiej strony z jednej strony mamy informacje w prasie szwajcarskiej, a z drugiej strony mamy realne działania dozbrajenia Ukrainy i kolejne pakiety wsparcia ze strony Zachodu, głównie Stanów Zjednoczonych. Więc mamy słowa i mamy czyny. Nie wiem, czy czyny nie są więcej warte niż słowa, panie pośle.
Ale chyba zgodzi się pan redaktor ze mną, że nie będzie tutaj powtórki sytuacji z II wojny światowej, że Rosja zostanie w pełni pokonana, czyli że wjadą czołgi do Moskwy i będzie tutaj na warunkach, powiedzmy, Europy Zachodniej, Stanów Zjednoczonych pokój. W związku z tym, skoro to nie nastąpi, no to nastąpi rozejm pewnie na tych granicach, które są obecnie zajęte. No i tutaj jeśli brać pod uwagę, że prawdopodobnie nie zmieni się w następnym tygodniu, miesiącu aż tak dużo, no to pytanie, czy w którymś momencie strony nie dojdą do wniosku, że no, trzeba jakoś tą sytuację zakończyć, tak? Bo jedna i druga strona się wykrwawia. To nie jest tak, że tylko Rosjanie tracą setki tysięcy żołnierzy, cywilów, tylko strona ukraińska też.
No.
I wykrwawianie się przez jedno państwo zawsze jest problematyczne, tym bardziej jeśli na terenie tego państwa toczy się po prostu ta wojna.
Zastanawiam się, na ile Warszawa powinna się zgodzić na to, żeby ten pokój był kosztem terytorialnym Ukrainy.
Warszawa nie będzie miała nic do gadania. Przy formacie normandzkim nie braliśmy udziału i teraz też nie będziemy przy rokowaniach pokojowych.
No ale możemy mieć własne zdanie.
Zdanie zawsze możemy mieć, tylko mieć własne zdanie nie znaczy, że będziemy mieli wpływ na to, jak ta sytuacja będzie wyglądała.
To jakie ono jest? To jakie jest zdanie?
W związku z tym pytanie
Ale
o naszą siłę, o to, co reprezentujemy. No, to, co mówiłem na początku, jeśli reprezentowalibyśmy siłę gospodarczą, ekonomiczną, gospodarczo-ekonomiczną, militarną czy dyplomatyczną na takim poziomie, że mielibyśmy wpływ na to, co się dzieje, to okej, to nasze zdanie byłoby istotne. A w momencie, gdzie tego nie mamy, no to nasze zdanie nikt nie będzie brał pod uwagę przy tym, co się dzieje.
gościem poranka wnet Krystian Kamiński, poseł Konfederacji, członek Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych. Powoływał pan się na artykuł z prasy szwajcarskiej. To były też inne artykuły, które Które mówią, że przez cały czas trwania wojny toczą się jakieś negocjacje, czasami mniej, czasami bardziej ożywione. To w historii jest rzecz spotykana i dość naturalna. No ale te same gazety piszą o wzroście pozycji Polski. Zdaniem pana posła zmieniła się nasza pozycja na arenie międzynarodowej w ostatnim roku?
No tak, jesteśmy państwem przygranicznym, przez nas idzie dozbrajanie Ukrainy, przez nas, u nas się zatrzymują, czy przez nasze państwo głowy między różnych państw przyjeżdżają, żeby właśnie albo na Ukrainę pojechać, albo zostać u nas. W związku z tym no jest to zmiana zdecydowana w Europie, zmiana wizerunkowa, ale musimy sobie też zdać sprawę, że to nie będzie zmiana ciągła. Coś, co Niemcy oficjalnie powiedzieli ustami swojego ambasadora, że mamy teraz swoje 5 minut, ale one się skończą i powinniśmy je jak najlepiej wykorzystać, no bo za jakiś czas no, wrócimy do po prostu tego, co było wcześniej, czyli że to niestety Niemcy będą liderem w Europie ze względu właśnie na siłę gospodarczą, dyplomatyczną. No i tutaj musimy sobie też zdawać sprawę, że albo wykorzystamy teraz ten czas na zmiany jakieś w Europie, albo wrócimy do tego, co było.
Tak chciałby to ambasador niemiecki widzieć, ale Bogu dzięki rzeczywistość i przyszłość nie zależy od słów ambasadora Niemiec tylko i wyłącznie.
No, ale zależy jednak od tego, jak Niemcy będą kształtować. No, Stany Zjednoczone przed rozpoczęciem wojny za już prezydentury Joe Bidena postawiły przecież na Niemców jako tego stabilizatora w Europie. Przypominam, że to oni nie chcieli nowych sankcji na Nord Stream, ponieważ chcieli, żeby Niemcy miały zapewniony rozwój gospodarczy i one tutaj stabilizację zapewniały.
I chyba się zawiodły.
Tylko Stany Zjednoczone mają też inne globalne cele. Dla nich przede wszystkim walka rozgrywa się na Pacyfiku, w Azji Południowo-Wschodniej i oni tam całe swoje siły, całe swoje zaangażowanie przeniosą wcześniej czy później. Też musimy sobie zdać sprawę, że Stany Zjednoczone nie będą tu przez wiele następnych dekad. I w związku z tym co? W związku z tym jak mamy się zachowywać? Opieranie się tylko na Stany Zjednoczone w tym układance europejskiej może nas doprowadzić do tego, że jak Stany Zjednoczone zmniejszą swoje zaangażowanie, no to naraz się okaże, że zostaliśmy tutaj sami.
A powinniśmy to dywersyfikować jakimi wpływami? Były głosy dookoła Konfederacji, że skoro Stany tak bardzo walczą z Rosją, a nie tak bardzo z Rosją walczą Niemcy i Francja, to trzeba właśnie z Berlinem i Paryżem się porozumieć i nagle się okazało, że część przynajmniej Konfederacji albo część zaplecza Konfederacji ma podobną wizję polityki jak Platforma Obywatelska.
My mówimy o tym, żeby nie antagonizować się. Jednak Niemcy są też naszym sąsiadem. Mamy sprzeczne interesy, ale mamy też wiele wspólnych interesów. Niemcy są naszym największym partnerem handlowym. To nie jest tak, że możemy antagonizować się z Niemcami, możemy się antagonizować z Europą, bo my tu zostaniemy w Europie, a nie Stany Zjednoczone mogą się wycofać. Tak samo nie powinniśmy być na styku antagonizowania się amerykańsko-chińskiego, bo nic nam to nie służy. Chińczycy robią też ogromne interesy, wprowadzają ogromne pieniądze wszędzie i powinniśmy po prostu korzystać z naszego położenia, korzystać z tego, jak geografia nas umieściła i po prostu rozwijać się handlowo, wzmacniać się, a jeśli będziemy potęgą, jeśli będziemy silni gospodarczo, no to jest duże prawdopodobieństwo, że nasz wpływ na to, jak nasza rzeczywistość będzie wyglądała, będzie większa.
Jak powinno wyglądać to porozumienie z Berlinem? Widzieliśmy je przez 8 lat Platformy. To była dobra polityka Radosława Sikorskiego chociażby?
Nie, bo to była polityka podporządkowania naszych interesów Berlinowi. No, to, co Radosław Sikorski powiedział.
Ale była walka ze Stanami, było robienie łaski Stanom. No był ten cały element, który pan poseł teraz wygłosił, antyamerykańskiej polityki.
No
To była dobra polityka?
i odwrócili te wektory, że robili łaskę, albo inaczej pisane, Berlinowi, tak? Gdzie Radek Sikorski powiedział, że Niemcy powinni wziąć odpowiedzialność za Europę, gdzie my nie postawiliśmy się, gdzie nasza pozycja, mówiąc socjologicznie, była dalszą pozycją peryferii, no a my uważamy, że tak nie może być, bo pełne podporządkowanie się Niemcom doprowadzi do tego, do czego prowadziło w ostatnich latach, czyli że Niemcy z innymi państwami, w tym wypadku z Rosją, dogadywały się ponad naszymi głowami, nie uwzględniając w ogóle naszych interesów.
To już kończąc dużą politykę, panie pośle, który pomysł na politykę jest lepszy, bliższy sojusz ze Stanami, czy bliski sojusz z Berlinem? Tak jak PiS czy Platforma?
Polityka wielowektorowa, która nie podporządkowuje się i jednym, i drugiemu państwu, tylko w Warszawie decydujemy o tym, z kim współpracujemy na podstawie tego, gdzie mamy największe korzyści. Czy to są Chiny, czy to są Niemcy, czy to są Stany Zjednoczone. Musimy ze wszystkimi współpracować. Nie mamy aż takich siły, żeby sobie wybierać tego wszystkiego.
To jeszcze pytanie o Węgry, bo to chyba taki kraj, który prowadził wielowektorową politykę. Politykę, która zakończyła się jak na razie fiaskiem.
No bo polityka w którymś momencie stwierdziła, że warto zdecydowanie bardziej postawić na jedno państwo, w tym wypadku na Rosję, niż na jakąś wspólnotę z Zachodem. No i to było błędem, bo do tego momentu jednak ta polityka węgierska przynosiła im duże korzyści. Jako państwo stosunkowo małe, no czterokrotnie mniejsze niż Polska, mieli ogromne, mają i mieli ogromne inwestycje chociażby chińskie, mieli duże możliwości, no ale przeciwstawienie się wspólnocie, do której należeli, w tym wypadku wspólnocie europejskiej, i postawienie całkowicie na drugi front, no powodowało to, że no, wiele, wiele rzeczy, które mogli dotychczas załatwić, nie będą mogli.
A teraz, jak rozumiem, przestała.
Z drugiej strony nie jest to
Polityka Orbana, Orban popełnił błąd w polityce zagranicznej, pana zdaniem?
No, uważam, że zbyt mocno dał się ponieść tym inwestycjom czy takiej otwartości na to, co Rosja robi. Mógł swoje interesy jednak mocniej postawić. Rozumiem, ze względu na ich problemy, budowa chociażby elektrowni atomowej i tak dalej, ale jednak te interesy węgierskie mógł mocniej postawić, pokazując, że jednak potrafi bardziej balansować niż wybierając bardziej jeden wektor.
To, panie pośle, jeszcze ostatnie pytanie o zbliżające się w tym tygodniu posiedzenie Sejmu, a tam między innymi wśród wielu ważnych projektów projekt obywatelski dotyczący aborcji.
W zeszłym tygodniu gościem Poranka Wnet był Piotr Müller, rzecznik rządu, który zapowiedział, że Prawo i Sprawiedliwość będzie przeciwko, a Konfederacja będzie jedyną formacją, która poprze ten projekt, czy nie?
Dzisiaj dopiero będziemy na kole decydować o tym, jak ostatecznie zagłosujemy. No, my popieramy ten obecny kompromis aborcyjny, który jest. Uważamy, że tak jak jest obecnie, jest idealnie. Jeśli zostanie to zachowane, to jak najbardziej.
Czyli nawet Konfederacja nie poprze projektu Kai Godek w Sejmie.
Musimy dzisiaj, dopiero dzisiaj na kole zdecydujemy, także nie dam panu redaktorowi jeszcze ostatecznej.
A nie ma w Konfederacji wolności, że pan poseł sam wedle własnego sumienia zadecyduje? Macie jakąś dyscyplinę?
My w Konfederacji na kole uzgadniamy stanowisko. To jest tak, że rozmawiamy ze sobą, że uzgadniamy wspólne stanowisko. To nie jest tak jak w innych partiach, że ktoś narzuca z góry, tylko my staramy się uzgadniać.
No nie, no właśnie w PiSie jest wolność. Prawo i Sprawiedliwość może zagłosować przeciwko, za to wiele razy widzieliśmy w sprawach światopoglądowych.
Ale już poszczególni posłowie, jeśli klub zdecyduje, nie mają takiej możliwości. U nas jest większa możliwość, no ale zaczynamy zawsze od dyskusji i próby uzgadniania wspólnego stanowiska.
To jakie będzie pana stanowisko w kwestii aborcji i ustawy Kai Godek?
No dzisiaj będziemy o tym na kole decydować, więc myślę, że jutro najpóźniej się państwo dowiedzą.
Ale to pan poseł nie ma własnego zdania?
Ja mam własne zdanie i mówię, ja popieram obecny kompromis aborcyjny.
To jakie ono jest? I tutaj, czyli ustawa nawet nie będzie poparta przynajmniej przez pana posła, przynajmniej przez część.
To pan redaktor dopiero na głosowaniu czwartkowym się dowie.
Zobaczymy, jak będzie w czwartek, będzie głosowanie nad odrzuceniem tego projektu w pierwszym czytaniu. Krystian Kamiński, poseł Konfederacji i poseł Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych jest gościem Poranka Wnet. Do studia wrócił Krzysztof Skowroński z pytaniem.
Czy pan poseł, dzień dobry, czy chciałby pan,
To jeszcze
Dzień dobry.
żeby Ukraina wygrała wojnę z Rosją?
Tak, chciałbym, żeby nie przegrała tej wojny, ponieważ rozciąganie naszej granicy
I nagle stała się cisza po tym pytaniu. Mam nadzieję, że teraz pana posła będziemy słyszeli. Łukaszu, co się stało?
nie wiem, gdzieś nam głos uciekł, ale było to słowo, żeby Ukraina wojny nie przegrała. Nie wiem, czy to to samo, co wygrała, ale ta odpowiedź musi nam wystarczyć na razie.
Panie pośle, bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy za
Nie usłyszymy już głosu pana. Rozmowę. Krystian Kamiński, godzina 8:31.
Poranku Wnet. O godzinie 8:31 Łukasz Jankowski przyzna się do grzechu, mianowicie co zrobiłeś, Łukaszu? Jak to się stało, że wylałeś herbatę na mój notes?
To jest możliwe, to się zdarza. Herbata czasami się wylewa nawet w studiach radiowych.
Ale jak to zrobiłeś, powiedz mi? Jakim zamachem? Czy tak cię pan poseł zdenerwował, czy Twoje bogate życie wewnętrzne płynęło tak, czy złośliwie to zrobiłeś?
Nie, ja
Pomyślałem, a wyleję mu herbatę na notes.
chyba nie było tam złośliwości, nie było też emocji, bo kiedyś znany radiowiec powiedział, żeby polityków traktować trochę jak dzieci i nie przywiązywać dużej wagi do tego, co mówią, czy to politycy z lewej, czy z prawej strony. Stąd ja do polityków mam taki stosunek bardzo przychylny i sympatyczny, ale też nie zawsze w pełni poważny, więc nie powodują takich emocji politycy, żebym wylewał herbatę. To przypadek.
To przypadek, ale to tak, bierz herbatę.